Somewhere unseen. It got a little longer, so it seems.
Also, hala, ala, zajc. Dzisiaj witam Was sprzed Volkswagena T-Crossa, czyli najnowszy model miejskiego crossovera. Najmniejszy bliźniak do Arony i bliźniak do nowej Skody Kamiq, której jeszcze w tej chwili nie ma dostępnej w Polsce. Wersja Style, więc jest stylowo, jak to powinno być już w tej chwili w tych małych, ciekawych crossoverach. Ciekawe lampy LEDowe, LEDowe jest wszystko. Mijania, dzienne, kierunkowskazy, wszystko jest oczywiście w LEDzie. Halogeny, już normalna żaróweczka. Akcenty udające, że jest to faktycznie auto bardziej terenowe, jakieś takie tutaj nakładki będę aluminium jak dorosnę, aczkolwiek wszystko plastikowe. Zabieg stylistyczny ciekawy. Czujniki parkowania przód, tył dla wersji Style Standard. Jest również schowany radar, bo ta wersja radarów ma kilka, o czym bardziej podczas jazdy. Opcjonalne są na przykład w niej felgi 17 dla już tych właśnie pakietów. Ciekawie wygląda, szczególnie podczas jazdy. Fajnie ten pomarańczowy się komponuje. To oczywiście kwestia gustu, a o gustach się nie dyskutuje. Co widzimy z różnic, jeżeli chodzi o jego boczną linię? Inne klamki, już nie ma klamek z Golfa, są już nowe klamki, różnią się, aczkolwiek w naszej wersji nie ma pełnego hands-free, trzeba faktycznie sobie z kluczyka te drzwi otworzyć. Prześwit wyższy od Polo o 15 cm, co sprawia, że tam gdzieś na miasto, na krawężniki sprawdza się dobrze. Jeżeli chodzi o jego tył, tył jest naprawdę ciekawy i tutaj bardzo mocno odmładza markę Volkswagen, bo jest podobny do niczego. Nie jest w końcu to Golf, jest to coś innego niż Golf, niż Polo. Lampy w pełni LEDowe, aczkolwiek kierunkowskaz jest żaróweczka. To jest taka blenda, która jest tylko odblaskowa. Mogłaby już być LEDowa, no tak sobie wymyślili, że nie ma tu takiego pełnego LEDa a la Panamera, po prostu jest odblask. Jest centralnie umiejscowiony napis T-Cross, czyli tak jest chociażby już w nowych, tych poliftowych modelach. Tak pewnie będzie w nowym Arteonie czy w nowym Passacie, a T-Cross już to ma. Jest również nawet bagażnik w tym samochodzie, o dziwo, może nie wygląda z zewnątrz. Pojemność 455, więc to spokojnie zmieścimy. Nie wiem, czy gondolkę i wózek, bo go nie mam, ale coś tu się spokojnie zmieści. Jest podwójna podłoga, jest również miejsce na koło zapasowe. W naszym przypadku jest tylko kompresorek, ale jakbyście chcieli, koło zapasowe tutaj wjeżdża śmiało. Także nawet bagażnika Niemcy nie poskąpili. Tylna kanapa ma również pakiet Simply Clever, taki Volkswagenowy Simply Clever, żeby nie było lokowania Skody. Mianowicie, jak sobie wsiądę tak, no to miejsce, jak widzicie, jest całkiem znośnie. Może niekoniecznie na Makarską, ale spokojnie moglibyście podróżować na Hel. Mamy dwa gniazdka USB, co również jest plusem. Mamy również taką tutaj kieszonkę na pół smartfona. A oprócz tego kanapa sobie jeździ. To jest opcja z nogami, bądź opcja Bez nóg. Wtedy jest po prostu większy bagażnik. Jakbyście potrzebowali kogoś nie wozić, a mieć większy bagażnik. W ten sposób jest lepiej. Bagażnika spokojnie. Jeżeli chodzi o samo miejsce, jakby nie ma podokietnika. Podokietnik jedynie w drzwiach. O, nie jest miękko. A mogłoby być miękko w tej cenie już. Miejsca nad głową jest, uważam, dosyć sporo. Jako że moja czupryna nie jest zbyt bujna, ale spokojnie tyle miejsca nad głową dostałem w T-Crossie. Tutaj niestety z tyłu się już tak mocno nie skupili projektanci i zrobili nam twarde łokcie. Idąc dalej, uszczelka już jest premium. Lecimy na pozycję klasycznej Jessiki, czyli na przedni fotel, dokładnie naszego T-Crossa. Co mi się bardzo w nim podoba, to, że jest zaprojektowany zupełnie nowo. Tutaj niepodobny jest również do niczego. Nowa kierownica, z takim ciekawym to pakietem stylistycznym właśnie pomarańczowy metalik jest tutaj na kierownicy oraz na desce rozdzielczej. Mamy tu również możliwości, chyba jeden z pierwszych razy w Volkswagenie, aranżacji wnętrza nawet kolorystycznie pod Was. Czyli możemy sobie ten dekor zmieniać, ten dekor zmieniać i to się mocno różni. W naszej wersji są klasyczne zegary, te oczy tam z całą masą systemów, ale są to normalne, fizyczne zegary, a możemy sobie domówić zegary w pełni wirtualne, jak to chociażby było w filmie z Volkswagenem T-Rockiem. Oprócz tego kierownica jak to w Volkswagenie, tu przejrzyście, ale jest nowy wieniec, nowa poduszka, to mi się podoba. Miejsce, jak widzicie, dla mnie jest spokojnie, za mną też się mieszczę. Jeżeli chodzi o jakość materiałów we wnętrzu, deska również miękkich materiałów nie wyczuwam. To jest takie tylko miękka taka półeczka na smartfon, ale jak tu położymy smartfon, no to on oczywiście za chwilę będzie bardzo gorący, bo jest takim niefortunnym miejscem. Jest to taka półka, nie wiem na co, na bilet parkingowy może. Poza tym tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu jest twardo. Szkoda, bo już w tej kwocie prawie 100 tysięcy złotych mogłoby być trochę bardziej miętko. Ale jest na przykład miętko na podłokietniku, który jest regulowany. To mi się akurat podoba. Jak to w każdym Volkswagenie w różnych płaszczyznach. Wyjeżdża, wjeżdża. Możemy sobie spokojnie zrobić takiego typowego Sebixa. To jest akurat na mocny plus. Przeprojektowany drążek zmiany biegów, również inny kształt, niepodobny do innych modeli Volkswagena, a to dobrze. No i ta klasyczna to już konsola dla nowego T-Crossa. Poza tym, jeżeli chodzi o drzwi z przodu, tutaj również jest twardo, jest twardo, są spore kieszenie na butelkę 1,5 litra. No i tutaj już jest troszeczkę bardziej miękko, jest taka pianka i coś, co kiedyś będzie skórą. Także tutaj już trochę bardziej komfortowo, ale co dogadać o komforcie? A dogadać o komforcie, przejedźmy się. To, po co przede wszystkim kupujemy auto typu crossover, bądź tam, nie wiem, SUV, ale bardziej jednak crossover tego segmentu miejskiego, to zawieszenie. I od tego zaczniemy test T-Crossa, przede wszystkim w mieście. Bardzo fajnie wybiera dziury, oczywiście klasyk, belka z tyłu, z przodu MacPhersony.
Jednak trzeba mu tutaj nadmienić, że zawieszenie pracuje dosyć głośno. Na kostce bądź na takich dużych nierównościach potrafi pracować, uważam, za głośno, ale jednak jest to bardzo mała bryła, taka troszeczkę bardziej polówka. Nie wiem, czy wiecie, ale polówka nowa jest wielkości Golfa czwartego, więc te auto bardzo rosną. I również ten samochód jest dosyć spory w tym wnętrzu, bo jednak jest to auto miejskie, a miejsca jest dużo. I również jak chodzi o miejsce, fotele. To tutaj również duży plus dla Volkswagena. W ogóle Volkswagen tym modelem bardzo mocno odmładnia tą markę, bo pokazuje chociażby właśnie tymi dekorami, które możemy sobie tu wybierać kolory, ten taki fakturę, wzór, to może być taki jakby ala aluminium, może być taki jakby ala, nie wiem, taka struktura troszkę środkowanego aluminium. Fotele mają taką półskórkę, półmateriał, również materiał jest taki jakby kolorystyczny, podobnie jak chociażby jest właśnie ten dekor, czy kierownica. To wszystko sprawia, że możemy sobie to wnętrze maksymalnie zindywidualizować pod każdego z Was, czy pod kobietę, czy pod mężczyznę. Czy jest to babskie auto? No trochę tak, jednak, ale na pewno mniej kobiece niż chociażby Fiat 500. Także ja się to jakoś szczególnie kobieco nie czuję, dalej się czuję w miarę męsko w tym aucie. Przejrzyste jak to w Volkswagenie, system sterowania klimatronikiem. Oczywiście również start-stop w tym silniku 1.0 TSI. No i klimatronik dwustrefowy już w tej wersji jest. Nawigacja Discover Media, tutaj nie będziemy się o tym rozwodzili. Mówiłem o tym już w wielu innych samochodach. Po prostu lubię multimedia Volkswagena i uważam, że działają naprawdę one znakomicie. Są szybkie, ekran jest responsywny, działa tak powinno. Niestety, ale nie ma CarPlay, to trzeba sobie skontaktować się z dealerem. Poza tym kierownica, również jest tempomat aktywny, sterowany z kierownicy, a nie chociażby jak w Touaregu, czy tam, nie wiem, w Skodach niektórych, tą taką trzecią manetką. Oprócz tego deska rozdzielcza, jak pokazywałem Wam, z taką tą dziwną kieszonką na coś, jest tak już zaprojektowana właśnie, jak to lubią mieć suwy. Fajnie pod kątem widoczności, bo nie ma kamery cofania, ale są czujniki przód-tył w tej wersji już. Spore lusterka, mimo dosyć małego nadwozia i również zegary. Są dostępne zegary w pełni wirtualne, co wiemy, że jest modne, więc jakbyście sobie konfigurowali waszego T-Crossa, to może na przykład nie bierzcie, nie wiem, pakietu zimowego, a weźcie jednak te zegary, bo one robią bardzo fajną robotę i już sprawiają, że ten samochód jest w pełni nowoczesny. W ogóle w tej chwili Volkswagen tymi nowymi modelami pokazuje tutaj już maksymalnie ile potrafi i maksimum technologii starają się wepchnąć te najmniejsze modele. Również przygotowanie pod multimedia, bo to auto jakby nie było adresowane do młodych, czyli tutaj spora półka, spokojnie mieszcząca klasyczny telefon. Jest w opcji ładowania indukcyjne, akurat u nas tego nie ma. Są dwa cup holdery tutaj w centralnej części, są również cup holdery w drzwiach przednich i tylnych, spory schowek przed nogami pasażera, więc też to auto jest przygotowane pod takie przewożenie różnych tak zwanych bibelotów. A wiem, co tutaj jest, to jest miejsce na małą damską torebeczkę. Nie wiem, może tak jest. Poza tym T-Cross, jeżeli chodzi o silnik, bo to jest w sumie też taki clue programu. Dostępny jest silnik albo 1.0 TSI, albo 1.0 TSI z DSG. W naszym przypadku jest to 1.0 TSI, 115 koni i 6-biegowy manual. To, że jest 6 biegów, sprawia, że auto potrafi być oszczędne w trasie. I wyniki spalania w mieście możemy oczywiście dobić nawet do 10. Wiadomo, że to możemy zrobić każdym silnikiem, ale realne spalanie w mieście to będzie 7,5-8 litrów w takiej zupełnie normalnej jeździe nieemeryckiej. W trasie na autostradzie tam 6,5. Jesteśmy w stanie zejść poniżej szóstki, spokojnie jeżdżąc samochodem po drogach krajowych, a nawet jak to kiedyś testowałem w Rapidzie tą jednostkę, widziałem wyniki typu 5,5 jeżdżąc za tirami na drodze krajowej. Więc jednostka 1.0 TSI, znamy ją, trzycylindrowa, więc dla niektórych z Was ta kultura pracy chociażby przy wyższych obrotach, no słychać te trzy cylindry. Ale jak ktoś z Was używa niższych obrotów i głównie jeździ, nie wiem, do 3,5 tysiąca obrotów, no to tam nie jest jakoś szczególnie słyszalne te trzy cylindry i ta kultura pracy dla większości z Was będzie wystarczająca. Dla co po niektórych może być klątwa trzech cylindrów i po prostu się do tego zrazicie. Tak w tej chwili idzie koncern Volkswagena, emitują tą globalną emisję CO2, dlatego też w T-Crossie jest tylko 1.0 TSI, on emituje wszystkiego mało, osiągi ma całkiem znośne, bo auto waży tam niewiele ponad 1200 kg i do setki napędza się w około 10 sekund. Dobra, tempomat aktywny, z aktywnym lane assist i z front assist, więc w tej chwili sobie ustawiliśmy, nawet jak wbijemy mu piątkę, to on dalej pamięta, dalej trzyma, akurat w tym przypadku Skoda Octavię, mimo że pokazujemy jako Golfa, zobaczcie, o, jest Golf. Także każde auto dla Was będzie Golfem w T-Crossie. Tempomat aktywny działa dobrze, no tam czy w mieście, czy w trasie po prostu działa tak powinien, ale ciekawie działa akurat lane assist, bo jeżeli przekraczamy linię bez jego kontroli, staram się Wam to pokazać, to kierownica, o, delikatnie sobie tak drga, jakby budząc Was, pokazując, że coś jest nie halo. Ale same linie widzi całkiem nieźle, tylko że tak się trochę od tych linii odbija. Niemniej jednak, o, przejmij kierowanie i otrzymujemy tak samo w T-Crossie, tym najmniejszym, jakby nie było crossoverze, multum systemów bezpieczeństwa, takich właśnie jak Lane Assist, jak ogranicznik prędkości, to akurat nie jest tam jakiś system szczególny, blind spoty, czyli te czujniki martwych pól w lusterkach, asystent również wyjazdu, jak cofamy, oraz front assist. I te systemy działają tak jak po prostu w innych modelach koncernu Volkswagena, tak jak powinny. Dynamiczne ruszanie. A jak? 50. Nie, o, 70 możemy jechać, kurde. 70. Jak widzicie, nawet 1.0 TSI, 1200 kg i napędza go bardzo sprawnie. Co mi się również podoba w ten 1.0 TSI, to to, że jak włączymy klimę albo ją wyłączymy, nie ma opcji turbo, po prostu zawsze z klimą czy bez klimy są bardzo podobne osiągi, nie ma jakichś szczególnych odczuć, żeby klima nam odejmowała mocy. Jedzie tak samo dobrze z klimą czy bez klimy, także ten silnik, no nie wiem, to już zależy oczywiście od kwestii każdego z Was. Dla mnie silnik tego samochodu dopasowany całkiem nieźle. Nie wiem, czy bym tu potrzebował jakiegoś diesla. W tej chwili co, jest szóstka, 1500 obrotów i oszczędzamy paliwo. Spalanko chwila będzie jakieś tam, o, 3,5 czy 3. O, teraz palimy nic. Jeżeli chodzi o wygłuszenie w trasie, tak jedziemy w tej chwili 70, głównie słyszymy szum opon, przy 130 słyszymy już bardziej gdzieś tam te wiatry opływające nam tą przednią część nadwozia. Ale tak jeżdżąc do stówy, głównie opony, więc wygłuszenie również jest takie polówkowe. Podsumowań nastał czas naszego T-Crossa w tym jakże ciekawym pomarańczowym kolorze. Jakby go podsumował wszystkim auto dla młodych bądź dla waszej żony. Jeżeli wy macie, nie wiem, Tiguana bądź Touarega, a żona potrzebuje coś małego, stylowego i ładnego, na pewno to. Jeżeli chodzi o zalety, przede wszystkim moim zdaniem wygląd. Auto jest bardzo nowoczesne, wyróżnia jednak w tej chwili tą gamę Volkswagena takim tym nowym już tutaj wizerunkiem, jeżeli chodzi o stylistykę. Poza tym ekonomia, chociaż silników jest dostępnych mało, bo jest tylko jeden silnik dostępny, więc to też przy okazji wada. Poza tym zawieszenie jest bardzo fajne, fajnie tłumi nierówności, ale głośno pracuje na łatach bądź na kostce, jest trochę ta praca głośna. Wygłuszony jest naprawdę fajnie na autostradzie i w mieście i bardzo komfortowy. Ładne wnętrze, ciekawie zaprojektowany, plastiki we wnętrzu pozostawiają troszeczkę życzeń. To już kwestia Was, czy dla Was to jest problemem, czy nie. Kwestia indywidualna. No i na pewno cena. Cena jest czymś, co może niektórych klientów odstraszyć, a dla niektórych troszkę może premium. No, około 100 koła za taką fajnie wypasioną wersję nie jest to mało. No, ale z drugiej jednak strony wszystko w tej chwili drożeje, nawet mleko w sklepie. Dzięki Wam bardzo za test dzisiejszy tego najmniejszego crossovera od Volkswagena. Pozdrawiam Was, dzięki Volkswagen Centrum Wrocław. Widzimy się na kolejnym teście. Na razie.